Ju, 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 siemanko, siemeczki, tutaj mówi Dino, a dzisiaj jest kolejny odcinek z gry pod tytułem Brawl Stars. Na moim kanale oczywiście. Dzisiaj sobie pogramy, bo jak pamiętacie wczorajszy odcinek, wczoraj pierwsze moje gierki, bo trochę słabe. I dzisiaj mamy, dzisiaj sobie pogramy na, ba-, na nagrodzie. I to jest taka mapa fajna pod bok, gdy masz y, już na nim y, tego ult, y, power upa, czy y, star, star Powera. Ale zagramy sobie nim na tej mapie. Fajnie mi się gra nim, tak szczerze. Jak na razie nie ma dla mnie żadnych przeszkód. Jest na moim trzecim miejscu z ulubionych y, postaci. Trafione. Trafione, zatopione. Ała, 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 ała. Te otru... Aha, oni mają kroła. Mają tarę. Nie, to... No, mają tarę. Kuźwa, gwiazdki nam zabrano. <gasps> Ja to widzę, ja to widzę, ja to widzę, ja to widzę. Mm, ja idę zajść ich od tyłu. Ajajajajaj, gdyby nie ta tara, to bym ich tam pozabijał. Mm, Boże, my mamy tylko dwa. Serio, sure. Na którym ona ma levelu? O, dobra, doganiamy ich. O Boże, ich tam jest cała trójka. Mm. Denerwują mnie te czasem yy, ułożenie tych yy, bumilów. Ajaj. Tego to się dosłownie nie spodziewałem. Dobra, chyba to będzie pierwsza rundka przegrana. Nawet się nie dziwię, bo Crow y, krzaki y, zakrywa. O, dobra, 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 jeszcze tylko jeden.
Nie, jeszcze tylko dwóch byśmy musieli zabić. I byśmy wygrali. Ech, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na tym kanale oraz challenge'u na sto subów dla mnie. Dobra, wychodzimy. Ech. Na tym już poziomie po, powyżej tych trzech tysięcy yy, pucharków jest tak ciężko grać. O nie, ładowarka mi się odczepiła. Może mi się w końcu ładowarka? O nie. To jest najgorsze, co może być na świecie. Dzisiaj mam takiego neta i to mi akurat tak robi. To jest szok. Dobra, jest zabity. Ty, Piper, uciekaj mi stąd. Odwalaj się. X D. Tam był Frank. Nie, tutaj jest Frank. Goni naszą cudowną Piperkę. Ja dwa kile zrobiłem, nawet nie wiem kiedy, co nie? Dobra, jest. Oj, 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 oj. O nie, ja zapomniałem. Przecież my jeszcze długo musimy chronić. Weź zrób tam dziurę, Piperka. <gasps> Nie, nie, najgorsza postać. Nie, ratuj, ratuj, Piper. Trochę za późno, ale niech już będzie. Lecimy tam. Da się jakoś chyba przeżyć z tymi lagami, nieprawdacie? Eee, nie, nie da się przeżyć. Jest! Gdyby nie moja strzała, gdyby nie te moje tutaj miny, to byśmy to przegrali. Jak ktoś chce ze mną zagrać, to proszę dzisiaj. E, zobaczymy, co dzisiaj jest nowego w sklepie. O, mamy jeszcze freeboxa w sklepie. Jej! E, czemu nie do Broka punkty? Ja do Broka chcę punkty.
Znaczy, pfu, do Bo. Do Bo lub do Penny. Czemu nie ma? Hej. Chciałbym tą ofertę za pięćdziesiąt złotych. O Boże, jeszcze to. Nie, powróć. Wróć. Nie, nie chcę. Nie dziękuję. I mamy nowe wydarzenie, czyli to hardkorowa kopalnia. O, mamy skrzynkę jeszcze jedną do otwarcia. Otworzymy ją. No punkty do Nity i do Tary. No co, o co chodzi? Przecież ja ich nie cierpię. Znaczy Tary nie cierpię. Dobra. Zagramy sobie w co? To jest dobra mapa na Piper, ale gramy sobie bo... No, więc gramy dalej. Mm, mają kaktusa i Piper. I ma, a my mamy Broka i tego. Kogo oni jeszcze mają? A, Colta. Fajnie wiedzieć. Zabity. Moje. <laughs> Ty, ty, chodź tu, Spike. Spike. Już wiesz, że ja ciebie nie cierpię. O nie, zabiliśmy się nawzajem. A nie, go Brock zabił. E, ten Brock. Każdy zawsze umie pierdzić. Ale on najwięcej. Ludzie! To jest kuźwa najlepsze miejsce na y, miny. Patrzcie! Kuźwa, bo na tą mapę, y, kto chce dzisiaj ze mną pograć, to proszę, dzisiaj sobie pogramy na tej mapie, o. Kuźwa, ja gram, bo ktoś dzwoni. Poczekajcie, muszę odebrać. Przepraszam, o jakieś zaproszenie chcą. Eee, durne. Durnowate one. Dobra, jeszcze ostatnia dzisiaj rundka na dzisiaj i kończymy. Kończymy. A ja sobie potem idę pooglądać Brawl T V. Oni mają Nightwish skina do tego. Widocznie musiał kupić sobie na promocji. Ten gościu, bo nie wierzy, że on sobie <gasps> kupił. Nie no, kuźwa Nightwish, kuźwa najlepsza. Jak ona ci wyskoczy zaraz za pleców, to kurna przegrałeś. Tak samo jak Tara.
Oni już wszystkie te zmarnowali? Nie, kuźwa. Im w przejściu tam trzeba więcej. Au, laga dostałem. O Boże, o Boże, nie! To było najgorsze, widzieliście? A spadaj tam. Chujowa jest. Nie, nie wierzę. Nie, nie, nie. Dobra. Dobra, ja was żegnam, to był Dino a... i, i graliśmy, bo widzimy się w następnym odcinku, który będzie jutro, ale jutro jest z Clash of Clans. Do zobaczenia, pa pa!